Cześć! Siemka wam wszystkim widzom! Siemanko wam. Król Julian was wita, siemka. Słuchajcie, dzisiaj gramy gra Combat 3, tak. Jest to coś w stylu Fall of Life, czy nie do końca. Tutaj jakieś człowieki z miasta chodzą. Taka skrzynka patysy. Dawać mi to patysa, ty! No co za niewychowana skrzynka, no. Idziemy tam po drabince. Daj się czołgać, dawać mi to. Ja chcę czołgać. Nie wiem, czwórka, piątka, szóstka. Chcę się czołgać, pytanie. To świetne różne bronie. Taka skorba. Nieważne, idziemy dalej. To jakiś... Czekajcie, czekaj. Znam cię, panie! Znam cię, panie, z portretu, to jesteś ten, no. Kapitan... Ej, no! Respawn. Kurczę, no. Wywaliło mnie coś. Co my tu mamy? Jakieś człowieki. Tam jest wytwórnia patyców! Idziemy tam! Idziemy do wytwórni! Szybko! Kurczę, tylko żeby mnie nie zabili, no! Tam jedziemy szybko! Idziemy szybko! Czekajcie, ja skąd kojarzę te tekstury? Skąd to kojarzę, no? Respawn, kurczę, znowu mnie zabili! Jak to wygrać? Nieważne, idziemy tam. Nie, nie tam. Czekajcie, wiem. Ja wiem. Anuluj. Kurczę, co jest no? Wywaliłem coś jakby tak. Takie syroskie człowieki grają, kurczę. Stalin. Stalingrad to jest chyba. To jest Stalingrad, tak. Stalingrad jakiś. Jakiś next pit. Nie wiem, kto to jest. Ja? No kurczę, no. Ja chcę moje patysy. Dawać mi tu moje patysy. Nie, zabijam cię, zabijam. Ło. Tam, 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 bam, bam. No kurde, no. A ja mam dobrego skilla przecież. Kurczę, no przereklamowany skill. A, no kurde, no. Ja cię zabiję. Tak, zabiłem wreszcie, no. Trójka, jedynka. Idziemy.
Uwaga. Muzyć mocno trochę. Poczekamy. Bo nie. Napierdzielamy. Bo nie ma się opierdzielania w tej grze. Trzeba napierdzielać. O Jezu. Znam tego pana! O ty! No kurde, no co to ma być? Czekam stąd. Ja mnie znowu zabiją. Jedenka. Kurczę, dwojka, pistolet mój. Pistol. Kurde. Idziemy po cichutko. Okej. A? O kurczę, tam to jest! Schowam. A nie! O kurczę. To tam idę. Biegnąć cię! Granat mój. Tak, wziąłem granata. Uwaga! Take cover, salam! A, nie! Nie! Co się stało? Nieważne. A no chcę moją broń! Kurczę, miałem broń świetną. O, to jest świetna broń. Szybko idziemy. Biegniemy. What is this? O nie, tam to jest. Czekaj, będę tym snajperem, tym takim. Ze Scooby-Doo. Kurczę. Tam coś powinien być chyba. Ja... Tak, zabijam ich! Zabijam! What? Zabiję... No kurde! Ładowanie. Jaki ze mnie świetny snajper. O kurczę. A! Kurczę, myślałem, że to mój wróg. A! Kurde no. Nieważne. Never mind. Po angielsku. Bo ja znam angielski. Nie, salam. No co? Jak to on zrobił, no? No jaki cheater. Kurczę, gięty cheaterza. To ja mam skilla, a nie ty. Ja to... No kurde, no co to ma być? Ja chcę stąd. Ja chcę inny rom. Inny rom chcę. Przepraszam. Tutaj gdzieś? Nie.
Czekajcie. Wyrównam. Ja wyrównałem. Czekajcie, ile to się nagrywa? 5 minut, kurczę, gram jasno. Co się będziemy opierdzielać, ja jestem gram. Mam skilla, nie, kurde. Czekajcie, tyb, tab, lewrom, inny rom chcę. Idziemy do Roma. Gdzie cicho nagle zrobiło. Rom name. No, no, no. Ja ci tu dam, no, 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 kurczę. Wszystkich zatłukiem. Grożą mi. Humancy, ja chcę humancy. Człowieki. Ej, co jest no? Jak to się gra no? Nie, ja stąd wychodzę. Zombie won. Jakiś zombie jest won. O, jestem wreszcie. Kurde no. Człowieki. O kurde. Czekam. Kim ja jestem? Kim ja jestem? Jakimś dziwnym człowiekiem. Kurde. A. A. Na wotach no. Ma jakąś dziurę dziwną. Ja chcę inny rom. Jedny rom. Lawrom. Chciałem do Roma. Nie wiem którego. To jest jakiś boarding action. Chcę to wejść. Co jest to? To! Kurde. Chcę gdzieś wybiec. Ja śpiewam. Red! Chcę być czerwony. Starting. Ja jestem ludzikiem Lego, ale fajnie. Kurczę. Mark, chodź tutaj zobaczyć, kurczę. Tylko stop, nie czekaj. Bo zatłoka. O kurczę, człowiek zły. No znowu mnie zabili, no. Kurczę. Co się dzieje? Chcę grać? Co się dzieje, no? Ja grać chcę. Kurde. Dobra tam. Wychodzę stąd. Gdzieś indziej. Daleko gdzieś. To! To wejdziemy. Downloading map. Jaki znowu map? Chcę mieć normalne efekty. A nie full screen, nie full screen! Kurde, nie full screen.
Full screena weźmiemy innym razem. Rad. Okej, jestem. Znowu jestem. Jak to fajnie no. Słoneczko. Jakiś zamek, to chyba mój zamek. Człowieki wybudowały. Albo pradawni bogowie mi dali. Dziękuję wam zachwyceni bogowie. O jacie. No kurczę, lagi. Chcę na górę wejść. Tutaj jesteś w ogóle, czy nie ma? Jakieś człowieki. Można było zabić. <gasps> Tam jesteś! Widzę cię! Zabiłem? <gasps> Nie. Kurde. Kurczę no. Schodzę! Schodzimy. Spok zatłok znowu. O kurczę. Tu takie schody, takie metalowe. Z rodem miedzi. Z czegoś innego. Halo? Jest to kto? Woda. No wreszcie mogę się umyć. <gasps> Nie, zabijam! Tak, zabiłem! No kurde, ale tamten mnie zabił. Nevermind. Jakiś KT C 2 0, coś tam. Łożesty. Słuchajcie, zabijam go. Metodą. A przepraszam. Ostatnio kaszel mam jakiś. Tak wczoraj w następnym odcinku mówiłem to. Kurde no. Drabina! Jasna drabina! Granata! Chciałem granata mojego. Kurczę, spadłem. Wow. Granaty. A gdzie są człowieki? Granat. Full ammo. Kurde. Gdzie? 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 Okej, nieważne. Słuchajcie widzowie. Na razie myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Słuchajcie, niedługo mamy święta. Także już mogę wam życzyć wszystkiego najlepszego, znaczy wesołych świąt. Bo nie wiem, czy kiedy będzie następny odcinek. Ale postaram się, żeby był niedługo. Także cześć i widzimy się w kolejnym odcinku, w którym to zagramy w jakiś horror, może Bunnyman albo Among the Sleep, tak? Nie wiem, czy mi się uda to ściągnąć wszystko. Także cześć.